Jest jeden fragment, który mówi, że chrześcijanie powinni się modlić przed posiłkiem. I to rzeczywiście chrześcijanie robią. I jest fragment, który mówi, że właśnie pokarmy są poświęcone właśnie w tym sensie, żeby nam dobrze służyły przez Słowo Boże i modlitwę, nie? Czy nie przez polewanie wodą, tak jak teraz jajca będą święcić, pokrapienie jakąś wodą święconą, co to jest w ogóle? Czegoś takiego absolutnie w Biblii nie ma. Także można, nawet trzeba się modlić przed posiłkiem. Można się modlić o powodzenie swojej pracy, ale to nie trzeba jakiegoś kapłana, urzędnika do tego wołać, żeby on się pomodlił, bo inaczej nie będzie, nie? Tylko każdy sam się może pomodlić nad swoją kromką chleba, nad swoją dzisiejszą pracą. Boże, proszę, błogosław, daj mi Twoją ochronę, daj mi powodzenie w tym, co będę robił. Niech to też dobrze innym służy, nie? Czyli to w Biblii znajdujemy, a tych guseł, tych zaklęć, tych rytuałów, tych wód święconych czy kropideł, to już tego nie znajdziemy.